Łukasz Ostrowski, Sento Auta, witam. Zimno i wieje. A mamy porę, jaką mamy. O, śnieg znowu zaczyna padać, super. Słuchajcie, Seat Altea 1.6 MPI, 2006 rok. Dwa komplety felg. Alu letnie, zima stalowe. Nowe hamulce ma z przodu. To dobrze. Obchodzimy sobie Seata. A odejdę trochę, żeby go bardziej było widać. Dookoła, dookoła. Ma klimę automatyczną. Fajny, słuchajcie, jest niezmęczony. Zresztą po środku zaraz będziecie widzieć. A 1.6 MPI to w dzisiejszych czasach 1.6 MPI. Dobra, zaraz będziemy mieli całe autko. Ok, idziemy. Idziemy, idziemy, otwieramy bagażnik. Tutaj dolna półka jest, można ją dać niżej, a tu zobaczcie, jest druga półka. Gdyby to był Volkswagen, to byśmy powiedzieli ta spółka. A teraz, a tak po prostu powiemy półka. Dobra, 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 drugi rząd siedzeń. Są isofiksy, są elektryczne szyby. No jest miejsce, no słuchajcie, poza tym jest wysoko, bo to minivan. Siadamy do środka, bo zimno, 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 hej. Lepiej. Dobra, lepiej, lepiej. Ręce zmarzły. Palimy furmanę. Okej, mamy to. Tutaj. Was ist das? Das ist kontrolka, że się temu misiu oczko nie świeci. Którą żarówkę muszę wymienić? Zaraz zobaczę, którą. A teraz tak. Kierownica skórzana. Można ją nazwać multifunkcyjną. Jest klimatyzacja automatyczna. Jest radio. Tutaj rzut oka na deskę. Boczki. Boczki, boczki. Wiecie, że to już od dawna nie widziana przeze mnie, znaczy dawno nie widziałem Altei, żeby te boczki nie fruwały. One się normalnie odklejają i taka firanka jest. Tutaj nie ma. Fotele wygodne, skrzynia manualna ma 5 biegów do przodu, 1 do tyłu. Jest tempomat. Jest przebieg. Stan licznika to 153 tysiące kilometrów. Tak jak mówiłem, 4 elektryczne szyby. Kurde, fajny, duży samochód. Nawet lusterko ma samościemniające. Fotel jest ok, jak dla mnie. Mówię, nie ma firanek na bokach, co też jest mocno ok. Klucze są. Proste auto. Cóż więcej mogę rzec w tym temacie. Silnik wam pokażę i silnik wam pokażę to, że to jest proste auto. I znowu sobie podnosimy maskę. Coś, co lubię w grupie Volkswagena, to to, że nie ma łapy w ogniu, nie muszę szukać. O, ładnie sobie chodzi, zwykły silniczek 1.6, brzdęk. No i mamy to. Altea 1.6, benzynka MPI, 2006 rok. Hej.